Witam was z tej strony Kairos w ósmym odcinku ciekawostek po ponadmiesięcznej przerwie. No w sumie co tu mogę dalej powiedzieć? No dobra, przez miesiąc nie było filmów, teoretycznie powinny cztery odcinki się pojawić. No nic, ważne, że wróciłem do robienia ciekawostek z powrotem, no i... Dobra, nie przedłużajmy, mamy tutaj pierwszą ciekawostkę, o której wam teraz chciałem wspomnieć. Dwóch użytkowników oczywiście przysłało mi ciekawostki, więc tutaj macie z, e, ich niki. E, dzięki, e, podziękowania oczywiście dla nich. No i dobra, pierwszą ciekawostką jest to, że jeżeli tak wskoczymy do oceanu, w sumie to zejdziemy tym samym sposobem, który pokazywałem kiedyś w odcinku, czyli skaczemy do oceanu, ale jak zwykle jestem idiotą, dobra. E, powiedzmy, udało mi się wskoczyć do oceanu, nie przedłużając. Płyniemy po prostu, płyniemy cały czas, aż do doków. Wychodzimy na spotkanie z Laresem, no i mamy ciekawy dialog.
Chyba oszalałem. Co ty tutaj robisz? Przypłynąłeś tu? <laughs> To niezły sposób na ominięcie strażników przy bramie.
Jak widzicie, w Gothicu mamy wiele sposobów, żeby dostać się do Khorinis. Dobra, jesteśmy teraz w obozie bandytów Dextera, no i mamy tutaj taką małą ścieżkę, którą teraz musimy podążać, a kolejną ciekawostką jest właśnie symbol na ścianie w tej jaskini. I tutaj mamy taką drugą jaskinię z drzwiami, w sumie stary szyb kopalniany. Dobra, przechodzimy przez te drzwi, nie, nie powinniście mieć problemu z otwarciem ich, bo nie wymagają żadnego klucza. Yy, I mamy teraz drugą parę drzwi, również przechodzimy przez nie. Poprzednio tu były szkielety, zombiaki, ja już się ich pozbyłem. I tutaj mamy ten dziwny symbol, który nie mam pojęcia, co właściwie oznacza. E, dobra, kolejną ciekawostką będzie to, że jeżeli założymy na szkieleta maga zbroję, otrzymamy ciekawy efekt, więc zamieniłem się już w szkieleta maga, teraz z charakter helperem porozmawiam, żeby dostać gildię i móc zakładać pancerze. Wybór gildii oraz weźmy sobie strażnika. O, i mamy faktycznie ciekawy efekt lewitującej bezgłowej postaci. Zobaczmy, jak to może się prezentować z innymi zbrojami. Pancerz Korangara, rycerza oraz chociażby lekki pancerz łowcy smoków. Korangara. Lekki pancerz łowcy smoków. O, kolejna ciekawostka, którą właśnie odkryłem. Mamy tutaj hełm w lekkim pancerzu łowcy smoków. Ciekawe. Oraz pancerz rycerza.
No cóż, normalnie w plikach gry nie ma założonego tak jakby hełmu. W sumie w cudzysłowie sobie dajmy hełm, bo to jest bardziej założona kolczuga na głowę. Dobra, przejdźmy do następnej ciekawostki. Dobra, jesteśmy teraz w górnym mieście i kolejną ciekawostka będzie związana z domem Valentina. E, więc wpierw musimy się tutaj udać i oczywiście otworzyć sobie ukryt, em, skrytkę w jego domu. Gdzieś prawdopodobnie przy komiku powinien być przycisk. E, gdzie dokładnie to nie mam pojęcia. Już mi tam grożą, żebym stąd wychodził. Dobra, mniejsza z przyciskiem, po prostu przejdę przez ścianę, no i możemy zobaczyć kufer oraz szkielet. Yy, dobra, pobawmy się teraz w teorie spiskowe. Możliwe, że to był poprzedni właściciel tego domu, a Valentino po prostu go zabił i przejął jego majątek. Tak, oto moja teoria. Dobra, jestem teraz na wyspie Jaszczurów. Jest to ta wyspa naprzeciwko portu Khorinis i z tym miejscem mam, mam dwie ciekawostki na temat tego miejsca. Jedną zna prawie każdy pewnie, a drugą już yy, mniej niż pięćdziesiąt procent graczy, no tak myślę. Więc przejdźmy do tej, o której wszyscy wiedzą. Mamy tu oczywiście Wyspę Jaszczurów, ja już wpadłem pod tekstury, gratuluję. Yy, I co my tu mamy? Mamy tutaj oczywiście ukrytą jaskinię, a w tej jaskini, w sumie ta jaskinia to właśnie jest skarbiec yy, tej, no, Gildii Złodziei w Khorinis. Mezi, czemu mi się zbugowałeś? Dobra. Yy, no tak, jest tutaj skarbiec Gildii Złodziei, no to to jest ciekawostka, o której prawie każdy wiedział, a teraz przejdźmy do tej, o której już mniej osób wie. Dobra. Yy, tutaj mamy od razu obok zatopiony statek i właśnie w tym wraku tego statku yy, no, możemy znaleźć ciekawą rzecz, więc dobra, płyńmy na dół. Płyniemy, płyniemy, płyniemy. O! I zobaczcie, pod wrakiem statku mamy rybę wręcz olbrzymich rozmiarów. <laughs> Większą od całego bezimiennego. Jeżeli raz zaproponujemy Laresowi, aby popłynął z nami na wyspę Ildorat, a potem mu odmówimy, nie będziemy mogli go z powrotem wziąć ze sobą na wyspę. Plac wymian w porównaniu do pierwszej a drugiej części zmienił się diametralnie. Istnieją trzy sposoby, żeby zdobyć orkowy topór dla Harada. Teraz przedstawię wam pierwszy z nich. Po pierwsze, możemy z Bartokiem udać się do lasu na polowanie. Ona oczywiście potem zaproponuje nam, żebyśmy poszli głębiej w las. Oczywiście zgadzamy się i mamy tutaj y, orka, zwiadowcę.
E, drugi sposób i chyba najłatwiejszy ze wszystkich to możemy go znaleźć w jaskini. E, za Khorinis po prostu. Mamy tutaj jaskinię. O, proszę, jest. I tutaj powinien być wbity, tak jest, wbity orkowy topór. Dalej w jaskini są olbrzymie szczury oraz bandyci. No i ta jaskinia jest od razu koło Khorinis. Można powiedzieć, że jak jesteśmy w koszarach, o, tutaj możemy się dostać przez koszary, po prostu skaczemy sobie i idziemy i naprzeciwko mnie właśnie znajduje się ta jaskinia. A trzecim i ostatnim sposobem jest możliwość odkupienia orkowego toporu od Sifera, jednak e, obecnie z tego jak to mogę zauważyć, e, już mi się język kręci, e, w sumie ja teraz nie mogę go kupić, chociaż wiem, że kiedyś jak grałem z Gothica mogłem odkupić od Sifera ten topór, więc e, jest to możliwe.
Hej, ty! Pokaż mi, co...
E, a tak poza tym gościu, z którym cały czas rozmawia Siffer, ma taki sam model twarzy jak Gomez oraz Baltram. E, nie Baltram, tylko Mateo. Nigdy w Gothicu dwójce Noc Kruka nie dostaniemy się do skarbca w klasztornego bez użycia kodów. No tak, poza tym co mamy w środku? Jakieś skrzynki, pełno, pełno półek z książkami. Oraz, no wiadomo, parę tam cennych przedmiotów. I dobra, teraz mała drobna ciekawostka o Pedro. Yy, wiadomo, że jeżeli Pedro ukradnie oko Innosa, to Pyrokar mówi nam, że miał on wielki zaszczyt zostania arcymagiem Kręgu Ognia, ale zaraz, zaraz, przecież Pedro ma na sobie zbroję nowicjusza, a poza tym jego gildia to nowicjusz, więc... Zresztą to jest podejrzane. Pedro musiałby najpierw zostać magiem, żeby móc zostać arcymagiem ognia. Jeżeli przybędziemy do Garonda bez żadnej gildii, nazwie on nas najemnikiem. Jeśli postanowimy w Gothicu uwolnić Gorna, lecz nie będziemy mieli przy sobie w ogóle yy, no zero sztuk złota, więc możemy dostać ponadprogram-, ponadprogramowe questy.
Hej!
Zobaczcie.
Garond domaga się tysiąca sztuk złota za uwolnienie Gorna.
Niezła sumka. Mogę dorzucić dwieście pięćdziesiąt sztuk z mojej kieszeni.
No i oczywiście to za mało.
To za mało. Muszę jakoś...
Zdobyć więcej złota. Hmm. Diego jest w tym specjalistą, ale go tu nie ma. Może sam Gorn odłożył gdzieś trochę złota. Powinniśmy się tego dowiedzieć. Czekaj, napiszę do niego list. Spróbuj go jakoś przemycić do lochu.
Otrzymaliśmy list. Yy, zobaczmy, co tutaj zostało napisane. No i spróbujmy je dać Gornowi.
Mam tu list dla jednego z więźniów. Mógłbyś go przekazać?
Hmm, w zasadzie nie widzę żadnych przeciwwskazań. Dla kogo jest ta wiadomość?
Dla Gorna.
To bardzo ważny więzień. Nie sądzę, żeby Garond się na to zgodził. Ale jeśli to dla ciebie takie ważne, chyba dojdziemy jakoś do porozumienia.
Czego chcesz?
Nasze racje żywnościowe stają się coraz mniejsze. Chciałbym dla odmiany najeść się do syta. Mam ochotę na smaczną kiełbasę i bochenek świeżego chleba. I trochę miodu. I butelkę wina. Tak, to wystarczy. Nie powinieneś mieć problemów ze zdobyciem.
No i w sumie widzicie, mamy tutaj ponadprogramowe questy, prawdopodobnie jeszcze dalej coś możemy zrobić i tak dalej, i tak dalej. Idąc z Laresem przez ten most e, w stronę magów, e, do magów wody, odnieść im ornament, możemy tutaj spotkać pewnego bandytę, który ma model twarzy zupełnie taki sam jak Wrzód. E, jednakże w moim przypadku nigdzie go nie ma. Thorus w każdej części Gothica pilnuje jakiejś bramy.
Przecież nic nowego.
Znasz zasadę. Bez
Naprzeciwko starego obozu możemy znaleźć tutaj małą jaskinię, która w sumie w środku jest pusta.
I wanna love you, but I'm I wanna love you, but I'm